Witajcie kochani, z tej strony Maciek, to jest kanał Nowa Era Lego, a ja zapraszam Was na wysłuchanie, obejrzenie ważnego komunikatu, który mam dla Was. Mam nadzieję, że długo mi nie zajdzie, raczej nie powinno, ale chciałbym, żebyście obejrzeli i zrozumieli, dlaczego pewne zmiana, właściwie jedna pewna zmiana pojawi się na kanale już właściwie od kolejnego filmu, ponieważ w tym formacie widzimy się po raz ostatni. No dobra kochani, krótka piłka. Dlaczego tutaj dzisiaj jesteśmy? Pewnie się zastanawiacie, o co tak naprawdę chodzi. Uprzedzając, nie będę zamykał kanału, nie, kontentu więcej nie będzie, to znaczy kontent cały czas będzie i mam nadzieję, że będzie go coraz więcej, a Wy będziecie coraz chętniej do niego wracać i oglądać nowe rzeczy, które się tutaj pojawiają. W związku z tym też muszę wziąć pod uwagę pewne rzeczy, takie jak to, że w nazwie mojego kanału znajduje się znak towarowy, czyli nazwa marki Lego. Nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Mianowicie, kiedy zakładałem kanał ponad półtora roku temu i wymyślałem sobie nazwę swojego kanału, nie miałem pojęcia, że coś takiego może mieć znaczenie w przyszłości, a jednak w sumie na logikę można by rzec biorąc, że no, używając czyjegoś znaku towarowego w swoich nazwach może się źle skończyć. Ja chcę tego uniknąć, dlatego będziemy zmieniali nazwę kanału i Nowa Era Lego, ja jako Nowa Era Lego dzisiaj przed Wami jestem po raz ostatni. Smutno mi trochę, bo przywiązałem się przez te ponad półtora roku do tej nazwy. Myślę, że Wy również i szkoda mi to robić i nie chcę tego robić, ale po prostu muszę. Dlaczego muszę? Prosty przykład, który zaraz Wam podam. Możecie kojarzyć bądź nie, na naszym legowym Instagramie dość dawno, powiedzmy ponad rok temu, pojawiło się konto Lego Dad and Me. Ojciec prowadził to konto razem ze swoim małym synem, pokazywali stare zestawy Lego i naprawdę fajnie im się to rozkręcało. I w którymś momencie osiągnęli chyba ponad 30 tysięcy obserwujących, więc jeżeli chodzi o nasz rynek polski, legowy, to myślę, że bardzo dobra liczba w rok czasu, to trzeba też wziąć pod uwagę. I co się stało ostatnio? Ano stało się to, że już nie ma więcej Lego Dad and Me, ponieważ Lego skasowało im Instagrama. Więc idąc tym tropem, chociaż ja myślałem o tym już wcześniej, ale idąc tym tropem postanowiłem przyspieszyć swoją decyzję o zmianie nazwy kanału i oto teraz od dzisiaj będziemy nazywać mój kanał. Mój kanał będzie się nazywał Nowa Era Lets Go.
Musicie mi dać znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja chciałbym najserdeczniej podziękować Miłoszowi, czyli samcowi Afolowi, za to, że po prostu klepnął mi tą nazwę na którymś live'ie i tak zostało. Miałem inne propozycje w swojej głowie, wy również na live'ach dawaliście propozycje swoich nazw potencjalnych, jak kanał mógłby się nazywać po zmianie nazwy. Ale Miłosz tutaj użył pierwszej części nazwy starego kanału, więc ona się nie zmienia. A to Let's Go, jak się powie bardzo, bardzo szybko, z jakimś może innym akcentem, no to będzie brzmiało całkiem podobnie jak nazwa duńskich klocków. Więc tak, od dzisiaj nie ma więcej Nowa Lego, jest nowa era Let's Go. Na chwilę obecną nie zmieniam swojego logotypu, więc ikonka, moje miniaturki główne na moich profilach instagramowym oraz YouTube'owym nie zmieniają się i też nie chcę zmieniać na razie ze względu na to, że pomimo zmiany nazwy kanałów ikonki zostaną takie same, więc no, nie będzie takiego szoku termicznego, jeżeli chodzi o ludzi, którzy kiedyś widzieli Nowa Lego, teraz będzie Nowa Let's Go, o co chodzi. Baner również na chwilę obecną się nie będzie zmieniał, ale to w przyszłości będę chciał jakoś modyfikować i usprawniać przede wszystkim. Więc tak, no takie są moje wiadomości dla Was. Oczywiście podzielcie się ze mną swoimi przemyśleniami i co o tym sądzicie. Sytuację z banowaniem kont na polskim LegoTubie. Słyszałem o ostrzeżeniach, czy jakieś konto było zbanowane. Tego nie jestem na 100% pewien. Słyszałem, że tak, ale nie jest to potwierdzone. Ja po prostu chcę uniknąć przykrej sytuacji, kiedy któregoś dnia mógłbym się obudzić i rzeczy, które dla Was zrobiłem i dla siebie przede wszystkim przez półtora roku, cały poświęcony czas mógłby zniknąć, więc myślę, że to jest dobra decyzja, a dla Was nie będzie też takim szokiem, bo będzie całkiem podobnie, ale jednak inaczej. Tyle ode mnie na dziś. My widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. To byłem ja, Nowa Era. Let's go!